Siemanko, witam bardzo serdecznie na moim kanale Golf Wulkanowy. W dzisiejszym odcinku po raz kolejny zaprezentuję mój komputer stacjonarny Modecom z płytą główną Gigabyte GA-EG41MF-S2H. Tym razem po wymianie procesora. Znaczy, przepraszam, po wymianie chłodzenia procesora, coolera tym razem. Na ten trochę wydajniejszy cooler. Taki słaby, i właśnie teraz i pokażę wam ten słaby cooler. To jest właśnie ten słaby cooler. Takie niskie, tak wysokość niski jest niestety tego radiatora. A teraz pokażę wam zamontowany drugi, ten wysoki. Takie wysokie, wysoki radiator to jest tym razem. I tym razem trochę lepiej działa ten cooler. I jeśli chodzi o procesor, to teraz już trochę lepiej działa już w końcu. Trochę mniej już hałasuje. Na przykład jak gram w grę w Gas Guzzlers Extreme, to już trochę mniej hałasuje w końcu. Ale karta graficzna i zasilacz to już trochę mocniej, trochę lepiej, trochę się grzeją już teraz. To znaczy, że procesor trochę pomógł. Chłodzenie, trochę wydajniejsze chłodzenie trochę pomogło. A to chłodzenie kupiłem na Allegro za 20 zł. Zostało paczką od InPost za 9 zł, za 10 zł. Tak właśnie wygląda ten chłodzenie procesora. Czteropinowy kabel czteropinowy, tamten słabszy i tamten też jest czteropinowy. No dobra. Teraz pokażę wam, jak to działa. No dobra, Hens. Już mam włączony komputer. To teraz sprawdźmy na przykład CPU i HW Monitor. Uruchamia się w końcu ten HW Monitor. Teraz sprawdźmy, zobaczmy w Intel Xeon E550. Temperatura w tej chwili maksymalnie 36 stopni Celsjusza, minimalny 33 stopni Celsjusza, 35 stopni Celsjusza. Ten oczywiście obecnie tutaj, a tutaj są, a tutaj, a wiatrak, a wentylator tutaj jest procesora maksymalnie jest 1252 1266 RPM, minimalny 1190 RPM, a obecnie to jest 1268 RPM. No i teraz a tak dla wyjątkowo jeszcze pokażę kartę graficzną NVIDIA GeForce GTX 560, jeśli chodzi o temperaturę. Temperatura to mam w tej chwili 29 stopni Celsjusza, obecnie, minimalnie i maksymalnie. A wentylatory karty graficznej to ma obecnie 1140 RPM, 1000, minimalny 1110 RPM, a maksymalny 1140 RPM. No dobra, to wszystko, jeśli chodzi o temperaturę i prędkość obrotów wentylatorów. Teraz zamykamy CPU HW Monitor. Wczoraj zainstalowałem dwie programy monitorujące procesor komputera stacjonarnego i płyty głównej też. CPU HW Monitor i Gigabyte OS Guru. Dobra, teraz wejdźmy w Gigabyte OS Guru. Teraz zobaczmy w monitoring. Interesuje mnie tylko szybkość wentylatorów karty graficznej 1109 RPM, a temperatura karty graficznej GPU, procesora GPU 30 stopni Celsjusza. I to już wszystko. I właśnie sprawdziłem, jak grałem w Gas Guzzlers Extreme, jak to miałem, jak grałem tak długo, przez kilkanaście minut grałem w Gas, przez kilkanaście minut grałem w Gas Guzzlers Extreme na przykład, to żem sobie grał, to temperatury procesora, zasilacza karty graficznej się wzrosły niestety. I prędkość wentylatora również niestety. Ale to nic, to jest po to właśnie pod podciążeniem, dlatego się musi tak grzać i szybciutko kręcić się.
No dobra. I jeszcze ja pokazuje się na przykład 62 stopnie Celsjusza karty graficznej, jak grałem tak długo, na przykład wymagające nie tylko X, na przykład CSGO, czy na przykład League of Legends, czy tam Stumble Guys. I to wszystko, jeśli to o te wymagające gry. No i jeszcze strasznie 5 Undercover też nawet. Bo to też jest trochę wymagająca gra. I pokazuje się jeszcze procesor. Temperatura procesora 49 stopni Celsjusza. Jak grałem na przykład wymagające gry. Czy tam na przykład CSGO, League of Legends, czy na przykład, a nawet Gas Guzzlers Extreme. No, jak u mnie słychać, na razie prawie nie hałasuje ten komputer stacjonarny. Prawie nie hałasuje komputer teraz. Bo dopiero co kilka minut wcześniej włączyłem komputer. No dobra, wszystko działa prawidłowo, nic się nie dzieje, nic się nie psuje. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym filmiku. Dziś bo to na przetrwanie filmik o moim komputerze stacjonarnym marki Gigabyte GA-EG41MF-S2H po wymianie chłodzeniu procesora. To wiecie, co robić. Dajcie łapki w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie mój kanał, żeby dać, że został filmika na moim kanale Golf Wulkanowy. No i co? Ja nie przytoczę czas swojego znaczenia z nami. Trzymajcie się ciepło. Cześć i pa. Do zobaczenia przy następnym kolejnym filmików. Kolejnym filmiku. Okej, to pa. Narka.